Czy warto zakładać firmę w Czechach? Jakie są korzyści, jakie są plusy, minusy? Ja bym nie zakładał, ale jeśli jesteś przedsiębiorcą, to warto rozważyć wszelkie kwestie. Zapraszam. Ja nazywam się Piotr Motyl. Od dwa tysiące dwunastego roku działam całkowicie zdalnie, traktuję świat jako wielkie menu biznesowe i teraz wybieram sobie, gdzie chcę mieć firmę, gdzie chcę mieszkać, gdzie chcę inwestować, a gdzie chcę płacić podatki. O tym więcej tutaj macie też w linku. Natomiast dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat w nawiązaniu do poprzedniego nagrania i do pozostałych tutaj materiałów. Dlaczego też nagrywam ten materiał? Bo w ostatnich tutaj kilku tygodniach no, media udostępniły czy, czy wyprodukowały masę artykułów na temat plusów, minusów, bardziej plusów tego nowego ładu, tak, jaki rząd nam tutaj planuje zaoferować w ciągu najbliższego roku. I pamiętajmy, że to jest na razie propozycja i to mówiłem tutaj w, w, w poprzednim materiale, też to gorąco Ciebie zapraszam. Natomiast dzisiaj chciałbym tutaj wspomnieć o takiej właśnie kwestii, mianowicie o tym, że no przez to, że tutaj rząd ogłosił, że będą nowe podatki, że wielu przedsiębiorcom przestanie się opłacać tutaj płacić podatki w Polsce czy otwieranie biznesów w Polsce i wielu z nich planuje przenieść się do Czech. I ja bym tego nie robił, ale to też jakie są plusy i minusy tego rozwiązania, to też opowiem Wam na podstawie tutaj moich chociażby doświadczeń. Natomiast też jeśli uważasz, że to jest użyteczna informacja, to też zapraszam Cię tutaj do napisania komentarza w tym temacie pod filmem i bardzo ważne, udostępnij ten materiał czy na grupie jakiejś związanej z, z biznesem, czy gdzie zrzeszają się przedsiębiorcy, albo podeślij swojemu znajomemu, który też prowadzi firmę albo planuje uruchomić firmę w Czechach, no bo może sobie narobić kłopot. Wróćmy dalej do tematu. Mianowicie, tak jak wspominałem, wiele osób, no wiadomo, nie chce być obdzieranych dosłownie ze skóry, jeśli chodzi o pieniądze, tak? No tutaj wielu ludzi prowadzi swój biznes i co jest zrozumiałe, niektórzy wstają wcześniej, czy pracują więcej, biorą większe ryzyko, żeby zarobić więcej. Generalnie do tej pory, ok, to było w miarę stabilne, były to przepisy jakieś tam, no, jeśli można tak powiedzieć, tutaj o przepisach w Polsce były dosyć stabilne, ale tak czy tak, to trzeba było wiele tutaj rozwiązań konsultować z doradcą podatkowym. Natomiast na co chciałbym zwrócić uwagę? W dwa tysiące osiemnastym roku zmieniły się przepisy i teraz rząd bardzo przykręcił śrubę przedsiębiorcom, którzy chcą, chcieli czy zautomatyzować, przepraszam, zoptymalizować sobie podatki. Wielu z nich przenosiło firmę sobie gdzieś do innego kraju, mieszkało nadal w Polsce. W tym momencie, jeśli masz firmę gdzieś w innym kraju, a nadal masz centrum interesów życiowych w Polsce, tutaj, jakby to powiedzieć, przebywasz ponad sto osiemdziesiąt trzy dni kalendarzowe, plus jeszcze masz rezydencję podatkową, plus jeszcze jakieś tam ścisłe, czy tam powiązania jakieś tam rodzinne, to jednak mimo wszystko i Powinieneś właśnie płacić podatki w Polsce. Pomimo to, że nawet często osiągasz dochody gdzieś tam za granicą, ale najważniejsze, kluczowe decyzje dla firmy są podejmowane na terytorium Polski, a na przykład kluczowymi decyzjami jest to robienie przelewu, czy wysyłanie sobie przelewu, czy logowanie się gdzieś do banku i realizowanie jakichś transakcji. No i w tym momencie oczywiście pamiętajmy, że wszystkie te transakcje tutaj, te dane banki zbierają i wiedzą tak naprawdę, kto gdzie podejmuje jakie decyzje i jak to w praktyce wygląda. Ja o tym mogę Wam powiedzieć, bo od dwa tysiące dwunastego roku, e, znaczy w dwa tysiące dwunastym roku pierwszy raz tutaj, no pierwszą swoją firmę gdzieś tam za granicą założyłem, wtedy to było jeszcze w Wielkiej Brytanii. I później w dwa tysiące osiemnastym roku dużo się zmieniło, bo wiele osób, które założyły firmę sobie w Wielkiej Brytanii, nagle okazało się, że dostały tutaj wezwania z Urzędu Skarbowego, czy tam z zusu, no do wyjaśnień, jak to wygląda, tak, bo firma mają tam, a, a mieszkają tutaj, tak, i to generalnie no, trzeba dopłacić, no umówmy się, i to boli, i to boli. I generalnie wcześniej było to legalne, a nagle po-, okazuje się, że po dwa tysiące osiemnastym roku została śruba dokręcona i w tym momencie wygląda to tak, że nawet uważam, że ta sytuacja tutaj związana, jeśli chodzi o firmę, e, w Czechach, jeśli ktoś otworzy sobie firmę, a tam nie będzie mieszkał, nie ma centrum interesów życiowych, a będzie wszystkim zarządzał tutaj z terenu, no powiedzmy z Polski, to generalnie to po prostu nie ma sensu, bo tak czy tak w ciągu roku, dwóch, trzech, albo przepisy dodatkowo jeszcze dokręcą, że tak powiem, pojawią się nowe przepisy bardziej precyzyjne, które, no jakby to powiedzieć, nie chciałbym powiedzieć, wyłapią tych przedsiębiorców, którzy naginali prawo i tutaj według rządu polskiego czy według przepisów podatkowych mogli być w szarej strefie, będą musieli za to zapłacić i niestety tak to wygląda. W praktyce oczywiście bardzo się opłaca oczywiście założyć firmę gdzieś poza kre-, poza, poza Polską, bo ja sam tak robię. Ja mam tutaj dwie firmy offshore, jedną gdzieś tam mam, znaczy dwie mam akurat w Azji, inwestuję jeszcze gdzieś tam przez, przez Hongkong i Singapur, sam mieszkam w Tajlandii, tu mam rezydencję podatkową, tu płacę podatki, ale pamiętajcie o tym, że ja nie mieszkam w Polsce i tutaj mam rezydencję i pieniądze generalnie poza, całkowicie poza Unią Europejską, co generalnie bardzo zachęcam do, do tego i no teraz patrzę, że to się bardzo opłaciło, ale oczywiście musisz sobie policzyć. To nie jest rozwiązanie dla wszystkich, a jeśli ktoś z Was może prowadzić biznes całkowicie zdalnie, czy to będzie, nie wiem, sprzedaż jakaś internetowa, czy tam marketplace, czy jest programistą, czy tam działa w branży takiej, że może wszystko działać zdalnie, czy nie wiem, dostarcza jakieś usługi doradcze, prowadzi kursy, szkolenia, czy chociażby inwestuje na giełdzie, czy nawet czy sprzedaje przez sklep internetowy, fulfillment, dropshipping, czy wiele, wiele innego typu rozwiązań, to jest naprawdę fajne rozwiązanie do rozważenia. Ja na przykład tak robię. Oczywiście nie jest to dla wszystkich, ale jak się okazuje, to potem no tylko dlatego, że nie mieszkam w Polsce, to nagle okazuje mi się, że przynajmniej sto, sto kilkadziesiąt tysięcy złotych rocznie oszczędzam. Tak.
Dla a, wielu przedsiębiorców nadal no, nie ma wyjścia, będą musieli działać tutaj w Polsce, może będą musieli założyć spółkę tam z o o czy, czy, czy inną jakąś formę działalności, ale też zalecam do skontaktowania się z doradcą podatkowym. Pamiętaj o tym, że te rozwiązania, o których mówię, to też w moim przypadku to działa, ale no mówię, jeśli masz jakieś tam zobowiązania, czy, czy jakby to powiedzieć, masz jakiś tam majątek, który no ciężko ci będzie gdzieś tam przeorganizować, to może być to rozwiązanie nie dla ciebie, ale jeśli w przyszłości, w ciągu kilku lat kolejnych planujesz działać całkowicie gdzieś tam w necie, no to warto o tym rozważyć, bo jest naprawdę wiele bonusów. Ja akurat mieszkam w takim miejscu, gdzie no tutaj jest, nie wiem, no widzicie zresztą sceneria nie jest najsłabsza. I przy okazji najlepsze jest to, że tylko właśnie, tak jak wspominałem, nie mieszkam w Polsce, to dzięki temu przynajmniej oszczędzam sto, sto kilkadziesiąt tysięcy złotych lub więcej. Przy okazji mając rezydencję tutaj w danym kraju, będąc we wszystkich spółkach w delegacji, robiąc to legalnie, mając na to certyfikat podatkowy, no to życie jest naprawdę piękne. I powiem, gdybym wiedział to, co wiem, wiem teraz, to bym się wyprowadził zaraz po maturze. Ale oczywiście Polska jest fajnym krajem na wakacje, fajnie się tutaj mieszka, część ludzi sobie poradziła zupełnie i prowadzi całkiem fajne biznesy, ale w mojej ocenie dla wielu biznesów małych, czy dla programistów, nie wiem, czy dla ludzi, którzy działają w branży I T, którzy mogą działać zdalnie, to tylko dlatego, że często zmienią, że tak powiem, formę działalności i skorzystają z rozwiązań geolokalizacji, to nagle okazuje się, że bardzo wiele zyskują i tego nie można zapomnieć, bo nagle okazuje się, że wiele rzeczy jest łatwiejszych. Na przykład okazuje się, że ta geolokalizacja taka biznesowa jest naprawdę możliwa, ale jeśli ktoś z Was planuje mieszkać w Polsce, założyć sobie spółkę w Czechach i nadal mieszkać w Polsce i tym i tam wystawiać faktury ze spółki czeskiej tam do, do jakiegoś swojego pracodawcy czy, czy kontrahentów, to nadal, no niestety myślę, że wielu doradców podatkowych powie Wam, że będą nadal, trzeba, trzeba będzie nadal rozliczać się tutaj z podatków w Polsce. Czas pokaże. Ja bym tego rozwiązania w życiu nie stosował, ale znam takie osoby, które stosują. Może akurat im się uda. Nie sądzę, ale życzę wszystkim powodzenia, bo jednak mimo wszystko, no tutaj dla Urzędu Skarbowego, jeśli stosujesz jakiekolwiek takie rozwiązania, które zmniejszają twoje opodatkowanie, czy, czy unikasz jakiegoś opodatkowania, no czy uchylasz się jeszcze przy okazji, no to dla Urzędu Podatkowego jest to jasne, bo uważają, że możesz działać w szarej, w szarej strefie. I o szarej strefie, czy warto, czy nie warto, opowiem już w kolejnym nagraniu. Tymczasem zapraszam Cię do zostawienia tutaj e, swojego komentarza, co Ty na ten temat myślisz, czy planujesz uruchomić spółkę, e, powiedzmy w Czechach, czy nie. I też bardzo ważne, jeśli możesz, udostępnij to nagranie po prostu innym przedsiębiorcom, czy gdzieś na grupie, czy, czy po prostu wszystkim tym, którzy no, szukają tego typu rozwiązań, bo może nie tego typu rozwiązania, ale może ktoś z Was będzie szukał rozwiązania, jak, nie wiem, uruchomić spółkę w innym kraju, czy zmienić rezydencję, czy po prostu emigrować z Polski, żeby odzyskać wolność, niezależność, wolny czas i poprawić sobie jakość życia. Także generalnie Polecam i zapraszam. Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na cztery sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow i zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. Dwa. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, no to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. Trzy. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznes ponad granicami kropka p l. Cztery. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie ciebie i twój biznes traktują najlepiej.